NL 2022 82 96 234. Jest to przepiękny samczyk, oryginalny z Team Van de Pol. Gołąbek był u mnie w rozpłodzie w tamtym roku ze względu na swoją barwę. Jest taki nietypowy, płowy, jakiś szali. Bardzo ładny gołąbek. Pochodzenie też bardzo dobre tego gołąbka. Od strony tatusia mamy tutaj Gołdę Jarling, parowany na Jet. Super samiczka, 13 w rankingu PIPA w kategorii A, trzeci czempion na Tour, trzeci Duif, trzeci czempion kategorii A, szósty czempion na Tour i 10. czempion generalny CC Graafschap 2018. Tu są gołąbki Stefan Lambrecht. Od strony mamy mamy tutaj gołąbka Pabiola. Jest to wnuczka Charlotte Hansa Eierkamp, Barta Van de Bora, Mariette van de Bor i Joren Hans Eierkamp. Także gorąco polecam. Przepiękny samczyk, oryginalny Team Van de Pol. Gołąbek taki dość, dość spory. Także zapraszam do licytowania.